Hej, cześć, dzień dobry, witam Was w nowym filmiku na moim kanale. Dzisiaj jestem w sklepie Pepco i nagrywam dla Was nowości. Kochani, troszeczkę odzyskałam gardło, więc mogę nagrywać. Już jest troszkę lepiej. I słuchajcie, od razu się tutaj chwyciłam za bluzkę w cenie dwudziestu złotych. Do X L-ki taki kolor, ym, tutaj wydaje mi się, że w kamerze jest ciemniejszy, taki koral. Bardzo fajny, od X S-ki macie dostępny. No tutaj dodaję uroku te rękawki, niby taka, wiecie, prosta bluzeczka, t-shircik, ale właśnie fajnie, bo ma te rękawki um, takie ozdobne, falowane, takie falbaneczki, fajnie to y, wygląda. Do białych rzeczy właśnie, do jakichś białych spodni, białej spódnicy czy jeansów, czy jeansowej spódnicy, super będzie to wyglądało. Jeżeli chodzi jeszcze o ten kolor, kolor, to tu widzę, że mamy taką sukienkę. Zobaczcie, ona jest na takich szerszych ramionczkach. Jest to sukienka długa, tu jest akurat jej tył, więc jak widzicie idzie przeszycie przez całą długość sukienki. Na dole jest taka jedna falbana. Fajna ta sukienka, taka wiecie, typowo wakacyjnie mi się kojarzy. Materiał to sto procent wiskoza i cena jest czterdzieści złotych. Niestety rozpiętości rozmiarów Wam nie podam, bo na tych nowych metkach Pepco nie podaję. Ale ja przypuszczam, słuchajcie, że takie czterdzieści cztery zawsze jest w sklepie, czy takie X L, dwa X L są dostępne. I przechodzimy, kochani, dalej. Oczywiście na początku filmu bardzo proszę o subskrypcję, łapkę do góry i pozostawienie komentarza. Będzie mi bardzo miło, jest to dla mnie też bardzo ważne, abyście byli aktywni pod filmem. Tutaj koszulki po dwanaście, one już były pokazywane, ale ja je tylko Wam przypominam. One są bardzo fajne, mają takie kolory, jak widzicie, zielony, taki delikatny i właśnie taki mm, różowy z koralem, tak no powiedzmy różowy. I dlatego Wam je pokazuję, bo do tego, zobaczcie, tutaj fajnie powieszono spodenki i można sobie zrobić taki komplet. Bardzo fajnie będzie to wyglądało. Tutaj są te spodenki dość krótkie, no ale trzeba, wiadomo, przymierzyć. Jednym będzie pasowało, drugim nie wiadomo jak to ze wszystkim. Tutaj są kieszonki też z przodu, guma w pasie, trocze, więc to będzie wygodna propozycja. piętnaście złotych, odeski macie dostępność do dwa X L i piękne są właśnie te jasno-zielone. Piękny jest ten kolor, można sobie, zobaczcie, na lato nawet dwa takie komplety stworzyć i całe lato można śmigać na zmianę. Super. Tutaj jeszcze dzisiaj przechodziłam, słuchajcie, i takie fajne shorty spotkałam. Tutaj jest materiał prążek. Macie dwie pary w opakowaniu, kolor takiego akurat tutaj brudnego różu. Cena jest siedemnaście złotych, rozmiarów Wam nie podam, bo tutaj, tak jak mówię, Pepco pozmieniało metki i niestety Tego nie widać, ale ja tak mówię, no X L, dwa X L na pewno będzie. No i co? W Pepco mamy też bardzo duży asortyment, jeżeli chodzi o biustonoszy, no i inne również figi. I tutaj jeszcze spotkałam, słuchajcie, te same. Te same, tak, tylko kolor szary, także też bardzo fajne, jak ktoś lubi właśnie takie shorty, niekoniecznie jakieś stringi, czy takie bardziej wycięte brazyliany, to właśnie takie shorty są dostępne. Jestem na piżamkach i dzisiaj znalazłam jeszcze taką niebieską, poprawię Wam, żeby ładnie wyglądała. To jest taki materiał, jaki, mm, prążek, ale taki grubszy. Tutaj macie wyszytą taką, taki kwiatuszek biało-żółty. Spodenki są z paseczkiem, z takim troczkiem. Też materiał ten sam, taki, jak, taki sam jak koszulki. Cena piżamki, piżamy trzydzieści pięć złotych. Miałam nie robić zdrobnień, słuchajcie, przepraszam. S do X L. Miałam już nie mówić piżamka, tylko piżama, więc piżama dwuczęściowa w takim kolorku niebieskim jest dostępna. Słuchajcie, dużo tych nowości przychodzi. Chyba właśnie na ten sezon letni właśnie są wypuszczane cały czas nowe, czy to koszula, czy kolekcja, czy nowe piżamki właśnie dwuczęściowe. Także zobaczymy jeszcze tam z drugiej strony, czy coś ciekawego nie ma. A tutaj chyba już opuszczam ten kącik i lecimy dalej. I kochani, znalazłam taką koszulę nocną. Ona jest akurat takie kolorowe serduszka. Bardzo fajna, szara, z takim okrągłym dekoltem. Cena koszuli to będzie dwadzieścia złotych. Macie ją od S do dwa X L dostępną. No, kondycyjnie gardło widzę, że lepiej, bo już mówię kilka minut i jest w porządku, chociaż powiem Wam, że <laughs> atakuje mnie jeszcze taki katar jakiś dziwny, spływający, więc jeszcze, jeszcze jestem tak jakby podziębiona. Um, gardło już lepiej, bo pierwsze, powiem Wam, dwa dni straszny ból gardła. No i tak ciężko mi było właśnie nagrać film i mówić, ale teraz już jest ok, także dziękuję oczywiście przy okazji za wszystkie życzenia zdrówka. Tutaj jeszcze oglądałam sobie koszulę, czy jakieś były ciekawe nowości, ale tutaj wiecie co, chyba już wszystko Wam pokazywałam, także idziemy dalej. I teraz moje panie, zatrzymałam się przy biżuterii i słuchajcie, tutaj jest aktualizacja zupełnie biżuterii. Powiem Wam, że tak, jeżeli ktoś może mm, używać, to ceny są świetne, można sobie pozmieniać. Tu macie cztery pary takich srebrnych kolczyków, w tym jest łezka. Tu macie złote serduszko, gwiazdka i oczywiście takie wkrętki, cztery pary. E, ceny rewelacyjne. Tutaj bransoletka za pięćdziesiąt, bransolet, nie, naszyjnik za pięć złotych. E, tu macie dwanaście sztuk. Zobaczcie, ile tych wkrętek. Tutaj różne, patrzcie sobie. E, różne, no różniste, mniejsze, większe.
Też dwanaście za dziesięć złotych, także fajne są te zestawy. Tutaj macie kolejny zestaw, też dziesięć złotych. Ten taki typowo, słuchajcie, wakacyjny, zobaczcie. I tu nawet Monstera jest, także tutaj dziesięć złotych. I ten jest też bardzo fajny, on jest taki na mm, każdy dzień tygodnia. siedem par tu macie w cenie osiem złotych. Także powiem Wam, że no przybyło tutaj, sprawdzajcie sobie co jakiś czas właśnie, bo uzupełniają tutaj cztery pary za pięć złotych. Słuchajcie, kolczyków, no to no nie wszyscy wiadomo mogą, tak, bo niektórzy tylko srebro, złoto i takich sztucznych nie mogą, ale te osoby, które, które akurat nic im się nie dzieje, to tutaj dwie pary, te ostatnie za dziesięć złotych. Słuchajcie, dla panów przybywa trochę odzieży i tutaj na przykład są takie fajne też spodenki. To będą raczej spodenki do kąpieli, ale fajny taki kolor mają, dwadzieścia złotych, od eski do dwa iks el, one mają takie palemki, jak widziałyście, widzieliście na nogawce. Tutaj też za dwie dyszki do dwa iks el i fajne kolory. Takie przejście z zielonego, jasnego przez ciemniejszy i niebieski. Takie koszulki bez rękawów, też z palemkami, więc można sobie dobrać po piętnaście złotych. I tutaj jeszcze zobaczymy, co tu ciekawego dla tych panów. Tu mamy jeszcze na przykład taką w beżu koszulkę w cenie dwudziestu złotych, od S do dwa iks el dostępna. Tu sprawdzałam, bo ładny kolor bluzki, ale te były już kiedyś tam pokazywane w filmiku wcześniejszym z Pepco, więc bardzo serdecznie Was te, też zapraszam na moje poprzednie filmy. Będzie mi bardzo miło, jak tam zajrzycie, zostawicie serduszko albo przepuścicie na przykład film. Tutaj mamy za dwadzieścia pięć jeszcze propozycję dla panów, taką białą bluzeczkę w paski, fajny ten materiał i na przykład do tego mogą być takie spodenki i bardzo fajny zestaw by to tworzyło właśnie taka biała bluzka. Tu macie do dwa iks el za czterdzieści złotych te shorty, mają kieszonki, troczek w pasie, kieszonki z tyłu, więc myślę, że dla pan, panowie by byli zadowoleni. Tutaj koszulka z napisem piętnaście złotych od S do dwa iks el również dostępna. Tu macie kolejne koszulki, no już mnie katar atakuje. Kolejne. Tu macie w cenie piętnaście złotych od S do dwa iks el t-shirty. Także teraz jest ten dobry moment właśnie, żeby się obkupić. Znalazłam jeszcze bardzo fajne takie spodenki w paseczki, też z tych kąpielowych, bo one mają tą siateczkę właśnie w środku. Także jak potrzebujecie dla panów na urlop, to w tej chwili bym się zaopatrzyła, bo zaraz po prostu nie będzie rozmiarów. Te kosztują dwadzieścia pięć złotych, również do dwa iks el są one dostępne i chyba z tego, co widziałam, to zostały dwie ostatnie pary i to pewnie w tych dużych rozmiarach już. No i jeszcze taka fajna piżamka, zobaczcie, też z palemką, czyli wszystko mamy z tym samym motywem. Zobaczcie, tutaj spodenki krótkie, w granacie to jest i takie właśnie żółte palemki na tym za trzydzieści złotych cała piżamka od M-ki, tym razem do dwa iks el dostępna. Bardzo ładny też odcień tego żółtego, więc naprawdę myślę, że tutaj można się fajnie zaopatrzyć na sezon. Tu jeszcze taka piżamka z napisem Superman i też dwuczęściowa. Tutaj jest ta bluzeczka szara, oczywiście krótki rękawek, spodnie przypuszczam, że też krótkie, już tutaj nie nurkuję. Macie takie właśnie spodenki już z kolorowym znaczkiem Supermana i taka piżamka męska w cenie czterdzieści złotych, od M-ki również do dwa iks el dostępna. Mogłoby tak być jeszcze dla pań trochę nowości, dzisiaj troszkę mało, ale coś będzie fajnego na pewno w tym tygodniu jeszcze, więc na pewno Wam nie omieszkam pokazać. I znalazłam jeszcze jedną piżamkę dla panów, tym razem z takimi spodenkami w paseczki, w fajnym też kolorze, takim ala miętowym, super wygląda. No, standardowo koszulka, krótki rękaw z takim napisem i piżamka jest również od M-ki do dwa iks el i w cenie trzydziestu pięciu złotych. I na tym kończymy, kochani. Bardzo serdecznie Wam za dzisiaj dziękuję. Pozdrawiam Was cieplutko. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. Cause